Cześć ludziska. Taki się głęboko zastanawiałem nad tym, czy to li rzucać taką koncepcję, bo mówię, to jest jakaś koncepcja. Ja nie głoszę prawd objawionych, tylko pewne rozwiązania, nazwijmy to cywilizacyjne czy kulturowe, rzucam pod dyskusję. Bo nie twierdzę, że ja mam rację, nie twierdzę, że to, co człowiek gdzieś tam wyduma, jest jakąś prawdą objawioną. Ludzie tego nie rozumieją, bo ludzie, tak jak mówię, nawet stawianie pytań uważają za jakąś szurię i wariactwo, bo mają oni, ci właśnie guru internetowi, ci mędrcy, to mają takie coś, że oni są moralni i wszystkie, co mówią, to oczywistości i tak dalej, i tak dalej. No nie będę się już rozwodził któryś raz z rzędu nad tą mentalnością, po prostu mają widzów o mentalności zależnej, którzy właśnie taką rzecz przyjmują, bo dla mnie jako dla człowieka myślącego, jeżeli ktoś mi mówi, że jest moralny i ma rację, to ja się zaczynam zastanawiać, no chwila, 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 a skąd ty wiesz? No ale są jakieś inne też zdania i to już jest dla mnie od razu po prostu taką osobę dyskredytujące, bo przeważnie z taką osobą też i nie ma żadnej komunikacji, nazwijmy to w ten sposób, dlatego że natychmiast, jeżeli ktoś ma inne zdanie, to podlega banowi, bo tylko wyznawcy <laughs> mogą uczestniczyć, czyli ci, co popierają. To mentalność sekciarska to taki standard. Ludzi jakichś wolnych, którzy mogą przyjąć jakieś koncepcje, nawet nazwijmy to kontrowersyjne, jest bardzo mało. Niektórzy oceniają to na 15%. A tu bym się przychylił do zdania takiej osoby jak Elijah Muhammad, założyciel narodu islamu w Stanach Zjednoczonych, który stworzył zasadę 5%, że tylko 5% ludzi jest zdolnych do jakby samodzielnego myślenia i przeprowadzenia jakichś zmian. Reszta to jest po prostu na zasadzie takiej, że podlega tak zwanemu konformizmowi, więc o ile te zmiany ogarną jakiś procent społeczeństwa, oni się nie z jakiegoś przekonania, ale tylko i dlatego, że twierdzą, że vox populi, vox dei, czyli że większość ma rację, to się przyłączają i święcie wierzą w jakieś idee. No to jest właśnie ten cały problem, jaki obserwujemy dzisiaj, że ludzie zatracili zdolność samodzielnego myślenia już jako ta populacja medialno-wirtualna. I rzucam taką tezę. Dla wielu będzie to nie do przyjęcia. Dla tych, którzy operują terminem nasza cywilizacja i pod tą naszą cywilizację, to pod ten sztandar przyjmują wszelkie moralności, przykazanie miłości, czyli całą tą pseudonaukę zreformowanego kościoła, po tym w ramach tego franciszkanizmu dzisiejszego, w ramach Pachamamy, i jednocześnie oni mówią, że są skrajnymi tradycjonalistami, wracać do korzeni, ale przyjmują to, bo to jest bardzo chłonne społecznie, bo w społeczeństwie sfeminizowanym właśnie takie coś, dobro, tolerancja, empatia, no jest chwytliwe społecznie, więc oni też podświadomie to jest, boją się, mówię podświadomie, to nie jest jakiś strach uświadomiony, tylko że powiedzenie pewnej brutalnej prawdy wiąże się oczywiście z odwróceniem się ludzi, którzy są jako populacja w dużej mierze sfeminizowani i wyznają te wartości empatyczno-moralno-tolerancyjne, obrażeniem się, strzelaniem focha, bo to jest właśnie w takim społeczeństwie czymś standardowym, strzelać focha. Czyli a, to ja się nie odzywam, to ja tego nie oglądam, to ja tutaj macie tego nie robić. I taki foch, taki typowo kobiecy foch, bo chroni to przed jakąś, nazwijmy to nawet intelektualną konfrontacją. No i tak to jest. Także no, czasami trzeba strzelić taką brutalną tezę, by walnąć kij w mrowisko. No, kij w mrowisko to ja rzucam, że nam potrzebna jest ukrainizacja. W sensie mentalnym. Musimy przyjąć tą ukraińską kulturę, tą turańską, tą brutalną, tą, którą oglądaliście może tam na filmikach, gdzie tam złodzieja to jakieś samosądy, mentalność po trosze plemienną, gdzie mamy grupy, bo jaką my mamy dziś Europę? Europę mamy właśnie taką, gdzie jest ten, nazwijmy to, indywidualizm i nie mamy poczucia grupowego. A dlaczego uważam, że może być to dla nas zbawienne przyjęcie tej właśnie kultury ukraińskiej, tej cywilizacji turańskiej, cywilizacji obozu wojskowego, cywilizacji plemiennej, cywilizacji takiej najbardziej w sensie prymitywnej, opartej o jakąś identyfikację, nazwijmy to etniczną? No dlatego, że przychodzi nam pakt migracyjny i zetkniemy się w nagłej formie, co już widzimy na filmach gdzieś tam z Katowic, z Krakowa, gdzie wynajmowane są całe hale, z dużą populacją magrebiańsko-religijnego pokoju. Ta populacja działa właśnie na zasadach plemiennych, na zasadach grupy. Tam nie ma w sensie indywidualizmu, tam nie ma jakichś, bo jeszcze jest takie coś, że my uznajemy takie jakieś podświadomie wartości jak honor, jak jakieś zachowania, nazwijmy to porządne, czyli na przykład nie atakować kogoś w grupie. To pokazuje przykład Niemiec, że tam napady odbywają się gdzieś tam w Berlinie, to przychodzi 15, kilkanaście osób i dorywają i możesz być nie wiem jak wytrenowany, możesz być nie wiem jak wypakowany, po prostu no. I tak zostaniesz skopany i ograbiony. Bo oni w ten sposób działają. I jak to się dzieje, kiedyś zwróciłem na to uwagę w filmie, że z kolei wy jako przedstawiciele białej, niepigmentododatniej kultury, no jeżeli dochodzi do jakiegoś konfliktu, to biernie się patrzycie. Nie ma tego, nie mówię do każdego, ale mówię zachowania jakieś populacyjne. Po prostu nie ma tego związku plemiennego, a naszego dotknął.
Co więcej, tam pokazywałem w jednym filmie takie fragmenty, że o ile no, już tak wytresowana jest ta populacja w sensie kagańca jakiegoś izmu wszelakiego na i ra, że dochodzi do czegoś takiego, że o ile jacyś pigmentododatni oklepują nawet w grupie jakiegoś białego czy niepigmentododatnią, poniżają, to nikt nie reaguje, bo reakcja wobec no, jakiejś pigmentododatniej, medialnej Herrenrasse jest od razu obarczona jakimś odium. Z kolei na przykład jeżeli dochodzi do konfliktu i jakiś, nazwijmy to krajan, czy człowiek niepigmentododatni z Europy nagle zaczyna zdobywać przewagę i okłada tego pigmentododatniego, wtedy wszyscy się rzucają, nie, nie, nie przemocy. To jest bardzo charakterystyczne i to pokazuje pewien model wytresowania w byciu podświadomymi podludźmi, którzy pozwalają, żeby ich okładali, ale mają ten wpojony kaganiec, że oni nie mogą podnieść ręki. To obserwowaliśmy w historii Europy na zasadzie takiej, wytresowanie takie mentalne, gdzie to no, to się dziwili temu na przykład niemieccy filozofowie, że przychodzi taki panicz, czyli z jakiejś arystokratycznej rodziny, no, chudziutki jakiś, po prostu nieznający pracy fizycznej i okłada po ryjach tych chłopów, a oni stają i spuszczają głowy chłopy potężne, które kurde by jednym plaśnięciem z plaskacza go zmietli z powierzchni ziemi. Ale im do głowy by nie przyszło, że można tak zareagować. Podobny przykład mieliśmy tutaj. Pierwsza wojna to zmieniła, bo do czasu pierwszej wojny światowej w ramach kolonii po prostu bardzo pilnowano, nawet gdy były konflikty między krajami europejskimi, żeby to jacyś rdzenni mieszkańcy Afryki czy Azji nie byli zaciągani do jakiejś armii w ramach walki z innymi Europejczykami, żeby stworzyć tą barierę mentalną, że nie można strzelić do niepigmentu dodatniego, że nie można podnieść na niego ręki. To zmieniła pierwsza wojna światowa, tak w skali masowej, że nagle ta bariera psychologiczna została przełamana.
I tutaj jest takie coś, że my już mamy wpojoną tą barierę psychologiczną, że nie można, bo nam wpoili, że jeżeli podniesiesz rękę na jakichś dewiantów, to w tym momencie jesteś homofobem, istą, takim, owakim. Jeżeli na pigmentododatnich, to od razu takie aktywisty. Ja nazywam tych aktywistów aktywisty podludzkości, że oni pilnują, żebyście byli pod ludźmi, czyli mają ten bat tego izmu, nazizmu, rasizmu i okładają każdego, kto ośmieli się w ogóle albo to fizycznie, albo to nawet werbalnie siebie bronić. Dla nich to jest po prostu objaw tego, że ktoś nie jest pod człowiekiem i te organizacje nazistowskie, wiecie, ten ośrodek badania, czy te Nigdy Więcej Polski, gdzie pracują te wszystkie zaprzedane podludzkie bydlęta i z tym współpracują, to możecie od razu zobaczyć ich przekaz, że macie moralność, dobroć, tolerancja, macie być słabi, macie być dupki, macie być śmiecie. To jest ich przekaz. Macie klękać i lizać komuś buty. I ludzie, moralność, bo są tak wytresowani. Moralność, nasza cywilizacja, humanitaryzm. Może oni mają rację, może trzeba ich przeprosić, a gówno prawda. No właśnie, a gówno prawda. I my jako populacja już jesteśmy tak wytresowani w tym byciu moralnymi i słabymi, że nie jesteśmy w stanie. I tutaj jest takie coś, że spotykamy się w szkołach, te wszystkie dzieci z krainy U, one reprezentują coś innego. One reprezentują niekiedy brutalność, agresję i właśnie może trzeba to przyjąć. Plus reprezentują coś w tym stylu jak niejaką identyfikację grupy, że oni są oni i będą siebie nawzajem bronić. I może czas właśnie mentalnie się zukrainizować, przyjąć tą brutalną kulturę, bo za chwilę będziemy mieć inwazję. Inwazję mieszkańców Magrebu, którzy właśnie postępują identycznie. I u nas to będzie o wiele bardziej brutalne niż na Zachodzie. Dlaczego? Bo na Zachodzie nas straszą strefami no-go i tak dalej. Powiem, że to będzie przedszkole w porównaniu z Polską. O tak. Dlaczego? Dlatego, że tam ta migracja trwała gdzieś tam od lat połowy czy końca lat 60., lata 70., czyli trwała już, można rzec, za chwilę 30, 50 lat, pół wieku. I mieliśmy tam pokolenia, które jednak w jakiś sposób zostały zarażone tą naszą degeneracją, czyli też w pewnych aspektach oni są, nazwijmy to, zeuropeizowani. I tamta populacja na zasadzie jest niejako podzielona, że mamy tych świeżych, którzy reprezentują tą agresję migrantów, ale mamy też dużą część takich, którzy z jednej strony czują identyfikację z tą grupą przybyszów ze względów religijnych, która tam jest bardzo silna, ale jednocześnie mają wpojone, tak jak my, jakieś hamulce zachowań. I tam ta populacja będzie się wzajemnie niejako też troszeczkę blokować. U nas tego nie ma, bo nie ma tej populacji, która była, zasiedziała się i to w jakiejś tam dużym procencie. Więc przyjadą sami ci nowi, którzy przełożą jeden do jednego stosunki panujące u siebie do nas. I to będzie o wiele bardziej, w moim przekonaniu, brutalne, o wiele bardziej ekspansywne i z tym się my zetkniemy. I tutaj właśnie zbawiennym może być dla nas to, że no bo ze wszystkiego trzeba wyciągnąć jakieś korzyści. Więc tutaj no, ponieśliśmy jakieś te straty. Ukraina poniosła straty demograficzne, my przyjęliśmy tych migrantów, to może czas się od nich czegoś nauczyć, by przetrwać, by przestać być moralnymi dupkami. Bo wam będą pieprzyć o jakimś sensie życia, jakichś filozofiach, jakichś moralnościach. Jedynym sensem życia jest przetrwanie.